Ciąg geometryczny. Zaczynamy go. To jest taki wstęp i będą zadania. Będzie o tym, jak ten ciąg geometryczny ogarnąć sobie w głowie. No i to tak wstępem. Czyli tak, będziemy się zastanawiać, co to jest ten ciąg geometryczny, jak go rozumieć, wyraz ogólny i zależności między wyrazami. I tak, nie przeczytam teraz coś i poczekaj chwilkę, dobra? Ciągiem geometrycznym nazywamy ciąg liczbowy, w którym stosunek dowolnego wyrazu ciągu do wyrazu bezpośrednio go poprzedzającego jest stały dla danego ciągu. I na, o tym będziemy teraz trochę mówić. Jak pamiętasz, ciąg arytmetyczny był związany z różnicą, tak? Z odejmowaniem. A tutaj mamy coś takiego, w którym stosunek wyrazu dowolnego do bezpośrednio go poprzedzającego jest stały. I to jest ten nasz iloraz Q. Coś mi się ślizga długopis. Yy. I o co w tym chodzi? Jak mam kilka wyrazów, napiszmy sobie, że mam wyraz A jeden, A dwa, A trzy, A cztery, A pięć, A sześć, A siedem i tak dalej, no nie? To stosunek, jak mówimy o stosunku, to zawsze jest kreska ułamkowa. I na górze piszemy dowolnego wyrazu ciągu, czyli biorę A dwa. Do bezpośrednio go poprzedzającego, co go bezpośrednio go poprzedza? A jeden. To jest stała liczba. I jak wezmę na przykład A trzy przez A dwa, to też otrzymam Q. Jak wezmę A cztery przez A trzy, to też otrzymam Q. Jak wezmę A pięć przez A sześć, to też otrzymam Q. Jak na przykład wezmę A tysiąc, to jaki numer stoi przed tysiąc? A dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, to też mi to da Q. To znaczy to słowo, że jak będę dzieliła ten wyraz, ten wyraz przez ten, to zawsze otrzymam Q. Czy podzielę ten przez ten, również otrzymam Q. To właśnie nam mówi e, ciąg geometryczny i to jest jego taka ważna własność. Teraz ja wiem, że to tak brzmi trochę sucho, ale zaraz będzie zadanko. I jeszcze co jest ważnego, że ciąg geometryczny może być skończony lub nieskończony, ale ciąg skończony musi mieć co najmniej trzy wyrazy. No nie, czyli musi być tyle. Wystarczy, iż możemy mówić, że to jest ciąg geometryczny skończony. A jak mamy taki wielokropek, no to jest nieskończony, bo nie wiemy, ile ma wyrazów. I tutaj taki specyficzny ciąg też chciałam napisać.
Że ciąg a jeden i same zera jest ciągiem geometrycznym, gdzie a jeden jest różny od zera i pierwszym wyrazem yy, yy, i jest pierwszym wyrazem oraz q równa się zero. I tak. Czyli na przykład mogę mieć taki ciąg dwa, zero, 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 zero i se to tam leci. I wtedy wiem, że moje a jeden równa się dwa, q równa się zero. Na przykład bym miała pierwiastek z dwóch, dwa, o, dwa pierwiastki z dwóch i same zera. No to a jeden równa się dwa pierwiastki z dwóch, a q równa się zero. O tym nam mówią te rzeczy tutaj. I e, co dalej? Teraz trochę o tym, jak ten wyraz, jak ten ciąg robimy. Więc czekaj, tutaj to zgumuję. Nie, to chciałam zgumować. To. O. I tak. Czyli już wiesz, to w sumie też możemy zgumować. O, czemu się to nie chce zgumować? Ok. Czyli jak już wiesz, mamy jakiś A jeden, A dwa, A trzy, A cztery, A pięć, raz, dwa, trzy i tam sobie leci jakiś jest A N minus jeden, A N, A N plus jeden i sobie dalej lecą. I w ciągu geometrycznym jak mi te wyrazy ze sobą powstają? Że do A jeden co muszę zrobić? Jak to mnożę Q, to otrzymam A dwa, tak? Czyli A jeden razy Q da mi A dwa. A jak wezmę do A dwa, zrobię A dwa razy Q, to otrzymam A trzy, tak? Czyli A dwa razy Q da mi A trzy. A jak na przykład zrobię do A cztery, domnożę Q, no to otrzymam A pięć, tak? I jak na przykład pomnożę A, niech będzie tysiąc sto dwadzieścia jeden razy Q, to otrzymam jaki wyraz? A tysiąc sto dwadzieścia dwa, tak? Bo mam A tysiąc sto dwadzieścia jeden, za nim jest A tysiąc, no tysiąc sto dwadzieścia sto dwadzieścia dwa, przed nim stoi A tysiąc sto dwadzieścia i jak do tego domnożę Q, to otrzymam ten, jak do tego domnożę Q, to otrzymam ten. Tak jak było tam w tej definicji, bezpośrednio poprzedzający, no nie? Ale jak mam ten wyraz środkowy, czyli mam wyraz A jeden, jeden, dwa, jeden i chciałabym obliczyć ten wyraz, to co muszę zrobić? Podzielić przez Q.
Dlaczego? No to spójrzmy może na ten, na, na ten prostszy. Czyli jak mam tutaj, mam A jeden, A dwa, A trzy, A cztery. I mam podany wzór, wyraz A trzy. I mam podane Q i chcę obliczyć A dwa. To ja wiem z tego tu, z tych moich pier- pierwszych rzeczy, że A dwa razy Q daje mi A trzy, no nie? To jak chcę wyliczyć A dwa, czyli to, to dzielę obustronnie przez Q. I otrzymuję, że A dwa równa się A trzy podzielone przez Q. To tak jak było z tym dodawaniem i odejmowaniem w ciągu arytmetycznym. Ciąg geometryczny to mamy mnożenie i dzielenie. A dzielenie czasem może być zapisane za pomocą kreski ułamkowej, czyli tam A przez B, no nie? Hmm? Yy, I tutaj właśnie to chciałam, żebyś wiedziała lub wiedział po tym filmiku, że ten ciąg geometryczny jest właśnie związany z mnożeniem tego Q, z domnażaniem tego Q, obojętnie jakie masz wyrazy, tak? Czyli jeszcze raz, żeby to było tak czyściej napisane. Yy, mamy, lecimy od początku, A jeden, A dwa, A trzy, A cztery, A pięć i A sześć, tak? Czyli, że do A jeden muszę domnożyć Q, tu mnożę Q razy Q, razy Q i razy Q. A teraz w drugą stronę lecimy. To A sześć muszę podzielić przez Q, żeby otrzymać A pięć. A pięć muszę podzielić przez Q, żeby otrzymać A cztery. To muszę podzielić przez Q, tu muszę podzielić przez Q i tu muszę to podzielić przez Q. Tak? I co ja chciałam jeszcze takiego fajnego tutaj zapisać? No właśnie, tak mamy A jeden, A dwa, A trzy, A cztery, A pięć, raz, dwa, trzy, A N. Czyli tak, żeby było A dwa, to robię A jeden razy Q. Żeby było A trzy, to jest A dwa razy Q, A trzy razy Q, A cztery razy Q, A N minus jeden razy Q, no nie? Ale teraz spójrz. Moje A dwa tak, to ile wynosi A jeden razy Q? Czyli mam tak, że A trzy to jest A jeden razy Q i razy Q. To czarne Q to jest to Q. A to czerwone to przypisałam to. Tak? Tu pokazuję, co zrobić, jak się nie pamięta wzoru. Mhm. Czyli otrzymuję A jeden razy Q do drugiej. No i teraz A trzy to się równa A, A cztery, przepraszam. To jest A trzy, tak? Tu mam to A trzy, a moje A trzy wynosi już tyle, czyli to jest A jeden razy Q do drugiej razy Q. Czyli mam A jeden razy Q do trzeciej. A pięć to jest A cztery razy A Q, tak? Czyli A jeden razy Q do trzeciej razy Q. To się równa A jeden razy Q do czwartej. No i teraz tu mamy, więc to jest ten poprzedni, czyli będzie tak A jeden, czyli mieć razy Q do n minus jeden. I to na samym końcu, co nam wyszło, to jest ten wyraz ogólny, który jest też w tablicach maturalnych, jeśli jesteś maturzystą. A n równa się A jeden razy Q do n minus jeden. I za pomocą tego wzoru mogę każdy wyraz ciągu napisać, mając A jeden i mając nasze Q. Jak to mogę zrobić? Czekaj, tylko sobie wezmę zadanko jakieś na szybciora. Hmm, ciąg arytmetyczny? Nie. Ciąg geometryczny. Wypisz sześć początkowych wyrazów ciągu geometrycznego o podanym ilorazie Q. Czyli tak, sześć początkowych. Czyli sześć początkowych to co to jest? A jeden, A dwa. Czekajcie, bo sobie książkę przy A dwa, A trzy, A cztery, A pięć, A sześć. I co ja wiem? Ja wiem, że moje A jeden niech będzie minus trzy. Moje Q równa się minus jeden. Czyli A dwa to jest A jeden, czyli minus, minus trzy razy minus jeden. To się równa trzy. A trzy to jest A dwa, czyli trzy razy minus jeden i otrzymujemy minus trzy. A cztery to jest ta minus trójka Razy nasze Q, czyli razy minus jeden otrzymujemy trzy. No i teraz A pięć to jest A cztery, czyli trzy razy nasze Q. To się równa minus trzy. A pięć to jest minus trzy razy minus jeden. To się równa trzy. No i powstał nam taki śmieszny, naprzemienny ciąg. Co ja bym tu chciała jeszcze dodać? Aha, już wiem, co chciałam. Tutaj zaznaczyć, że tutaj to wszystko to zawsze jest nasze Q. To jest to. I tak. Ta trójka to jest ta trójka. Weźmiemy tak o. Ta minus trójka to jest ta minus trójka. Ta trójka tu to jest ta trójka tu. Zielone weźmiemy. Ta minus trójka to jest ta minus trójka. Tak? To minus trzy dałam tu. Tą trójkę przypisałam tu. Mhm. Tą trójkę stąd znów dałam tu. Tą trójkę tu. Ona mi wskoczyła tu. I to moje A jeden wskoczyło mi do A dwa, tak? A tutaj w tym miejscu ta minus jedynka tu, to jest nasze Q. I to wszystko. To jest, tak jak powiedziałam, taki ogólny wstęp, żeby coś tam zaczęło Ci w głowie kojarzyć się z ciągiem geometrycznym. Nie będzie, po tym filmie nie będziesz super ninją z ciągu geometrycznego, ale już, już będziesz wiedzieć o tym. To jest bardzo ważne, to tu. Bo jak to kumasz, to całą resztę sobie wykombinujesz. No i dobra. Do usłyszenia.